I teraz po przebyciu 120 mil zakotwiczyliśmy w
Na plaży! Wy?
San Clemente. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z mojego ulubionego znaku San Clemente. Od lat, tylko zawsze mam problem z tym, żeby zejść.
Wyszłem nie po to, żeby zejść. Wyszłem nie po to, żeby zejść.
Surferzy.
Patrzę na swoją twarz w lustrze, mówię sobie sam masz dar, skup się, weź się w garści każdego dnia, pracuj na ten plon, który zbierzesz pojutrze.
No elegancko. Coś pięknego. Taki jest surfing, nie?
Jaki jest?
Takie jest życie, taki jest surfing, że raz się płynie na fali, raz fala cię przygniecie, ale trzeba dalej ten proces wykonać, zaakceptować i czekać na kolejną falę, nie? Tyle, to jest cała esencja życia. Po to właśnie przylecieliśmy do San Clemente, żeby tą esencję życia sobie przypomnieć, utrwalić. I znowu i czekają sobie na kolejną falę. I my też sobie czekamy na... Czy my teraz jesteśmy na fali? Nie? I jest super? Ale mamy świadomość, że nie zawsze jest super i będzie mniej super. Wtedy będziemy sobie czekać na kolejną falę, prawda? Takie jest życie. Dobrze mówię?
Dobrze mówisz, dobrze gadasz.
Ja dobrze gadam.
Co tam masz, Macieju?
Macze.
<laughs> Macie sobie wiesz.
Macze dla Macieja.
Gdzie to jest?
Tutaj. Maciej pije macie latte.
A, to jest twoje imię, Maciej.
No, Maciej. Czego nie rozumiesz?
Maciej.
U nas w San Clemente. Tak się pisze.
Ja miałam ochotę na maczę. Macza okazała się być za słodka. I teraz Maciej pije maczę.
Czyli można powiedzieć, że ta macza po prostu ma status resztek.
Tak.
No i super. Tak pięknie wyglądasz pod słońce, fajnie.
Pięknie. Dokładnie tak. Piszcie komentarze, yo.
Yo, yo, yo.
Yo, yo! Yo, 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 yo! Wielki yo! Wielki yo!
O, San Clemente. O.
San Clemente.
Architektura przy plaży jest warta tego, żeby nakamerować ją z bliska. Gdzie?
Tutaj.
To jest ten pies z Polaka 2.0.
Polak 2-0, z Niemcami jak Mila.
W szachy tu można grać. Tam jest siłka Fight Strong MMA, na którą sobie po prostu przychodziłem. Wydaje się, macie napiję.
Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Piszcie komentarze i dajcie suba.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Czyli to tak zmontujemy, żeby San Clemente wygrało.
Kto wygrał beef?
Miami.
San Clemente.
Czy Malbork?
Wygrał!
Malbork, definitely.
Jak mawiał Hirek w Roma.
Malbork, definitely.